Szczęść Boże, witajcie w nowym roku liturgicznym. Rozpoczynamy adwent. Dziś pierwsza niedziela Adwentu. Z tej strony, jak co tydzień, ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin. I kontynuujemy naszą drogę niedzieli na serio. Czasem, szczególnie w okresie Wielkiej Nocy, że odwołam się na początku Adwentu do okresu wielkanocnego, śpiewana jest w różnych miejscach, najczęściej przy jakichś nabożeństwach, piosenka Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Ten tekst wprost nawiązuje do sytuacji po zmartwychwstaniu, kiedy Jezus wchodzi do zamkniętych w wieczerniku apostołów, wchodzi tam, jak wiemy, przez zamknięte drzwi. Nie trzeba wielkiej wyobraźni, tak myślę, by usłyszeć ten przywołany tekst w, zwi- w związku z narodzeniem Pana Jezusa. Tam w Betlejem też przyszedł On mimo zamkniętych drzwi niejednej betlejemskiej gospody. Idźmy dalej i zobaczmy, że bez względu na to, czy drzwi będą zamknięte, czy otwarte, przyjdzie On, Jezus, w dniu skończenia świata. Bez względu na to, czy drzwi, jakiekolwiek drzwi, będą zamknięte, czy otwarte, czy będziemy o to prosić, czy nie, to w momencie naszej własnej śmierci On też po prostu po nas przyjdzie. Mamy w tym krótkim zdaniu pokazany cały rok liturgiczny, który kręci się wokół przychodzącego Pana. Również pomimo naszego własnego zamknięcia lub nie, On, Jezus, przychodzi w każdej Eucharystii. Ci, którzy rozpoznają Go, uczestniczą w spotkaniu, czerpiąc nadzieję, pomnażając wiarę, doświadczając miłości, a to wszystko potęguje ich siły. Ich siły, czyli zdolność życia Jezusem w codzienności. Umiejętność korzystania z mocy zmartwychwstałego, którą jako ludzie ochrzczeni mamy do dyspozycji cały czas. Rok liturgiczny, który dzisiaj zaczynamy po raz kolejny, ten rok liturgiczny, przywołując powielokroć te same wydarzenia, uczy nas rozpoznawania i przyjmowania przychodzącego Pana. To, co słyszymy w dzisiejszej kolekcie, abyśmy przygotowali się na spotkanie przychodzącego Chrystusa. On przychodzi wielokrotnie na wiele różnych sposobów.
Przychodzi i dzisiaj, przychodzi i w swoim słowie, i w Eucharystii, i przyjdzie w momencie naszej śmierci, i przyjdzie na końcu czasów. A to, co ja mam zrobić, czego mam się za mojego życia tu na ziemi nauczyć, to rozpoznania Go jako przychodzącego. Przychodzącego, czyli jakiego? Czyli jako, jako tego, który wychodzi mi naprzeciw. I ja mam Go rozpoznać. To być może tak jak stoisz na peronie pociągu, czekając na kochaną osobę, pociąg się zatrzymuje i z wagonów wychodzi bardzo dużo ludzi. I ty patrzysz, obserwujesz, bo jesteś skupiony na tej jednej, jedynej osobie, która, na którą czekasz. I wiesz doskonale, że to nie on, że to nie ona, to tamten jakiś inny człowiek, inna osoba. I w końcu widzisz, tak, to jest ta, ta wyczekiwana, ten wyczekiwany. Rozpromieniasz się uśmiechem, rozkładasz ręce, witasz, przytulasz, całujesz, cokolwiek tam robicie i już jest. Jest spotkanie. I my w roku liturgicznym każdego dnia naszego życia mamy się nauczyć właśnie rozpoznawania Jezusa, który przychodzi. Żeby się nie okazało tak, że, że ja czekam na Niego. Wszystkie moje wielkie życiowe pragnienia, pragnienie miłości, spełnienia, poczucia bezpieczeństwa i tak dalej, one mi mówią, informują mnie, że tym, na kogo ja czekam, jest Bóg. I żeby się nie okazało, że w momencie, kiedy On rzeczywiście przychodzi do mnie, kiedy On jest, kiedy, mówiąc, posługując się dalej tym obrazem pociągu, kiedy, kiedy On wychodzi z tego wagonu i, i, i ja na niego patrzę, żebym ja rozpoznał go, że tak, to jest On. Tego się mam nauczyć. Do tej pory, od września tego roku, skupiałem się w tych rozważaniach tylko na fragmencie Ewangelii, danym nam w liturgii słowa każdej z niedziel. Szliśmy w ten sposób, czyniąc tak zwaną lectio continua, czyli kontynuowane czytanie. Czytaliśmy kolejne rozdziały tej samej Ewangelii. Byliśmy w okresie zwykłym, w roku B. Wiecie, że niedziele w lekcjonarzu, jeżeli chodzi o liturgię słowa, podzielone są na trzy lata, tak żebyśmy we wszystkie niedziele roku przeczytali większą część Ewangelii. Więc w roku B, tym, który się właśnie zakończył, czytaliśmy Ewangelię według świętego Marka. Szliśmy krok w krok za Jezusem, tak jak pokazywał nam go Marek Ewangelista.
Wraz z początkiem Adwentu sposób drogi się zmienia. Nie będziemy czytać jednej księgi, jednego ewangelisty, idąc właśnie krok w krok za Jezusem, tak jak jest nam przedstawiany przez tego konkretnego autora. Ale będziemy słuchać tych fragmentów różnych ksiąg, które mówią o tym, co w Adwencie jest istotne. Przechodzimy więc z takiego kursu ciągłego na kurs tematyczny. Stąd nie będę wstawiał tutaj całej liturgii słowa, nie będę też jej czytał. Wstawię do tekstu pisanego na stronie tak na serio kropka com link do niedzielnych czytań z prośbą, byście w odpowiednim miejscu, tam gdzie ten link jest, ja też będę to zaznaczał nagrywając dla was niedzielę, żeby zastopować nagranie, przerwać czytanie, otworzyć liturgię słowa i ją przeczytać. Pierwsze czytanie psalm, drugie czytanie werset przed Ewangelią i Ewangelię. Ważne to jest, żebyśmy mieli kontakt z, ze źródłem, czyli z Bożym Słowem, nie tylko z tym, co, co pod wpływem tego Bożego Słowa ktoś, jaką refleksję ktoś poczynił, ale żebyśmy mieli kontakt ze źródłem, z Bożym Słowem wprost. Rzeczywiście proszę o to, żeby odczytywać całą tę liturgię słowa. Możecie ją znaleźć, czy to w przeróżnych aplikacjach, czy na różnych stronach internetowych. No nie jest to trudne. Jeśli dla kogoś to odczytywanie będzie to sprawiało trudność, albo zauważycie, że łatwo z tego rezygnujecie, a przeczytamy później, albo no nie wiem, jakoś będziecie kombinować w tym względzie, to uczyńcie z tego proszę wasze adwentowe postanowienie. Będziemy czytać całą niedzielną liturgię słowa. Żeby, dla, dlaczego? Żeby nie zgubić właśnie kontaktu ze, ze Słowem Pana Boga. Bo ono ma dotknąć waszych serc. Nie tyle to rozważanie, ale Boże Słowo. Rozważanie będzie pomocne o tyle, o ile zaczniecie żyć, zaczniemy żyć, ja również, Bożym Słowem, tak, tak na serio po prostu. Jak zauważacie z dzisiejszych czytań, bo przed chwilą trzeba je było przeczytać, to tak dla przypomnienia, nie ma zbytniej różnicy w tematyce podejmowanej tydzień temu przez liturgię słowa i dzisiaj. Obie dotyczą końca świata. Tydzień temu było to zwieńczenie całego roku liturgicznego, pokazanie, dokąd to wszystko zmierza, aż Bóg będzie wszystkim we wszystkich. Przytoczę fragment z piętnastego rozdziału pierwszego listu do Koryntian. To nie jest fragment dzisiejszej liturgii słowa. Święty Paweł pisał: wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy.
Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Wszystko bowiem rzucił pod jego stopy. Kiedy się mówi, że wszystko jest poddane, znaczy to, że z wyjątkiem tego, któremu wszystko poddał. A gdy już wszystko zostanie mu poddane, wtedy i sam Syn zostanie poddany temu, który Synowi poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Dzisiaj z kolei ta liturgia słowa pierwszej niedzieli Adwentu jest dla nas pokazaniem perspektywy. Masz zostać mistrzem świata w człowieczeństwie. To mistrzostwo zdobywa się drużynowo. Nie tylko ty masz być mistrzem, ale twoja żona, wasze dzieci, teściowie, krewni, przyjaciele, nieprzyjaciele również. Wszyscy ludzie mamy zostać mistrzami świata w człowieczeństwie. Znowu przywołam świętego Pawła, który z kolei w drugim liście do Tymoteusza w czwartym rozdziale zanotował, znacie pewno dobrze te słowa, w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia, a nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego. Zdobywania tego mistrzostwa Pan Bóg nas uczy, ale to, co jest ważne, na co zwróciłem uwagę chwilę wcześniej, co zapisuje Paweł, odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, ale nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Syna Bożego. Pan Bóg nas tego uczy, pokazuje, mówi, daje przykład, co, jak, kiedy, gdzie. Zawsze pozostaje dla nas dyspozycyjny, jak najlepszy personalny trener. Idealnie dobiera ćwiczenia, tak aby z jednej strony nas nie przerosły, a z drugiej by nie spowodowały naszego lenistwa. Pan Bóg doskonale zna moje możliwości i wie, że prawdziwa miłość nie ma granic. Nawet jeśli dojdzie do granicy śmierci, to miłość ją pokona i powstanie z martwych. Jak śpiewała kiedyś Anna Jantar, najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Zróbmy więc dziś, pierwszy dzień nowego liturgicznego roku, ten pierwszy krok. Jaki? Odnajduję go w pierwszym czytaniu. Prorok Jeremiasz wieścił klęskę świętemu miastu, Jerozolimie, z powodu niewierności jej mieszkańców. Przekazywał Boże słowa, które są kontekstem naszego pierwszego czytania. Nasze czytanie pochodzi z trzydziestego trzeciego rozdziału proroka Jeremiasza. Ten fragment, który teraz przywołam, to jest fragment trzydziestego drugiego rozdziału, wersety trzydzieści dwa do trzydziestu pięciu.
Na skutek całej nieprawości Izraela i Judy, jakiej się dopuszczali, by mnie drażnić. Oni, ich królowie, dostojnicy, kapłani i prorocy, tak mieszkańcy Judy, jak mieszkańcy Jerozolimy, obrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą. I mimo że ich pouczałem niestrudzenie, nie chcieli usłuchać ani przyjąć upomnienia. Umieścili swe obrzydliwe bożki w domu, nad którym wzywano mojego imienia, by go zbezcześcić. I zbudowali wyżyny Baala w dolinie Ben-Hinnom, by ofiarować swych synów i swoje córki ku czci Molocha. Nie poleciłem im tego. Ani mi na myśl nie przyszło, by można czynić coś tak odrażającego i doprowadzać Judę do grzechu. Bardzo mocny jest ten kontekst naszego dzisiejszego pierwszego czytania. Cała nieprawość Izraela i Judy, jakiej się dopuszczają, żeby drażnić Pana Boga. Wszyscy, królowie, dostojnicy, kapłani, prorocy, mieszkańcy, wszyscy. Tyłem odwracają się do Boga. Gdzieś tam kiedyś chyba w historii było coś takiego, jak się odwróciło tyłem do, do króla, to groziła śmierć. A i co Pan Bóg mówi dalej? Mimo że ich pouczałem niestrudzenie, nie chcieli usłuchać. Bardzo mocny to jest fragment. Są w życiu człowieka takie chwile, gdy zawiodą wszystkie ludzkie, moje własne możliwości, sposoby obrony, pomysły na ocalenie. Chwile, kiedy idę w niewolę, a tłumy pogan oblegają moje wewnętrzne święte miasto, to znaczy moje serce. Jerozolima, o której prorokuje Jeremiasz, była oblegana przez Babilończyków. Dlaczego była oblegana? Na skutek całej nieprawości Izraela i Judy. To święte miasto, ono ma swoje imię, miasto pokoju. Czytajmy też ten tekst właśnie o, o sobie, że chwile, kiedy idę w niewolę, to są te momenty, kiedy, kiedy tłumy pogan oblegają moje wewnętrzne święte miasto, czyli moje serce, a, a imię tego miasta to jest miasto pokoju. Moje serce z założenia ma być miejscem pokoju, przestrzenią, w której spotykam siebie, spotykam Boga, w której czuję się u siebie, w której czuję się bezpiecznie. To jest mój azyl, moje bezpieczne miejsce, moje serce, miasto pokoju. Na zewnątrz może szaleć nie wiadomo co, ale kiedy spotkam się sam ze sobą w moim własnym sercu, to tam jest bezpiecznie, bo to jest miejsce pokoju. Dlaczego miejsce pokoju? Bo tam króluje Bóg. Problem zaczyna się wtedy, kiedy tam Bóg nie króluje.
Wprowadzili swoje bożki do domu, nad którym wzywano mojego imienia. Każdy z nas jest domem, nad którym zostało wezwane imię Pana Boga. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Stałeś się świątynią Ducha Świętego. Też w obrzędach pogrzebu to nam się pojawia. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, w którym ma królować Bóg, w którym Bóg ma mieć miejsce centralne. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ja tego Boga z tego centralnego miejsca zrzucę. I takie sytuacje się w naszym życiu niestety, ale zdarzają. Gdy pomimo wszystko tracę wewnętrzny pokój. Gdy czuję się w moim życiu bezpłodny. Gdy wiem, że powinienem być królem, a jestem żebrakiem. Dzieje się tak, gdy drażnię Boga przez moją własną nieprawość. Nieprawość, czyli bycie nieprawdziwym człowiekiem, osobą, która nie świadczy o prawdzie. Odwołuję się do zeszłotygodniowej niedzieli, do niedzieli Chrystusa Króla i do rozważania, rozważania o byciu świadkiem prawdy. I wtedy ja z króla, którym powinienem być przez fakt chrztu, bo mam udział w królestwie, w królestwie Jezusa Chrystusa, w Jego misji królewskiej, wtedy z króla staje się zbiegiem, tak jak Sedecjasz, który panował w opisywanym przez, Jerem, przez Jeremiasza czasie w Jerozolimie. Sedecjasz był królem. I z króla stał się zbiegiem, niewolnikiem. Dzieje się tak, gdy odwracam się do Boga tyłem, a nie twarzą. Gdy staję się człowiekiem niesłuchającym Boga, ale gdy umieszczam w mym domu, to jest w moim sercu, jakiegoś lub jakieś bożki, co powoduje, że owoce moich działań, czyli moje dzieci, yy, idą na zatracenie, tak jak ja sam również idę na zatracenie wtedy. Przytaczam ten kontekst, ten trzydziesty drugi rozdział proroka Jeremiasza, gdyż on może pomóc nam uczynić rachunek sumienia, a także może pomóc nam zobaczyć wagę tego pierwszego adwentowego kroku. Kroku, który ma pośród ciemności beznadziei wnieść płomień światła. To jak zapalenie pierwszej świecy na adwentowym wieńcu. Jak wniesienie zapalonego lampionu do ciemnej świątyni przed roratami. Gdy ta klęska stawała się faktem w historii narodu wybranego, ten sam prorok w imieniu Boga mówił, i to jest nasze dzisiejsze pierwsze czytanie: oto nadchodzą dni, wyrocznia Pana, kiedy wypełnię pomyślną zapowiedź, jaką obwieściłem domowi izraelskiemu i domowi judzkiemu.
W owych dniach i w owym czasie wzbudzę Dawidowi potomstwo sprawiedliwe. Będzie wymierzać prawo i sprawiedliwość na ziemi. W owych dniach Juda dostąpi zbawienia, a Jerozolima będzie mieszkała bezpiecznie. To zaś jest imię, którym ją będą nazywać. Pan naszą sprawiedliwością. Niezwykła jest miłość Boga do nas. Miłość Ojca do swych dzieci. To moment, w którym warto się zatrzymać i nasycić tą Bożą miłością, myśleć o niej, przywołać w pamięci zdarzenia, w których się ona namacalnie objawiła w twoim życiu. To może być też moment, w którym będziesz o nią prosić, w którym też zawierzysz swoją rodzicielską miłość Panu Bogu, w którym będziesz prosił Pana Boga, by pomógł ci być prawdziwie kochającym rodzicem dla swoich dzieci. Ta niezwykłość miłości Pana Boga polega na tym, że On, Bóg, od razu zapala tę pierwszą świecę. Naród wybrany jeszcze nie poniósł konsekwencji swych wyborów. Jeszcze są w Jerozolimie. Ta jest oblegana, zaraz pójdą do niewoli, a Pan już mówi im przez proroka, że wrócą. Że to wszystko skończy się dla nich pomyślnie, że oni w tym doświadczeniu trudnym, bardzo trudnym, nie są sami, że On, Bóg, mimo ich grzechów, mimo odrzucenia Pana Boga, odwrócenia się do Niego plecami, a nie twarzą, nie zostawia ich, że On z nimi pójdzie w niewolę, bo On jest wszędzie tam, gdzie jest człowiek, bo chce być tam, gdzie jestem ja. I nawet jeżeli ja z powodu moich własnych grzechów idę w niewolę, jeżeli zatracam się w jakąś nieprawość, to Bóg idzie tam za mną. Po co? Po to, żeby mnie przyprowadzić z powrotem do mojego miejsca. Po to, żebym ja znów stał się człowiekiem prawym. Po to, żeby mi okazać łaskę, miłosierdzie, dobroć, miłość. Co zatem prorok, Pan Bóg przez proroka zapowiada? Juda dostąpi zbawienia. Co to znaczy? Juda jest królewskim pokoleniem. Nie zostanie odjęte berło od Judy, będziemy to jeszcze w tym adwencie słyszeć. Z, z tego pokolenia rekrutowali się królowie. Idąc do niewoli, stali się poddanymi, utracili swą królewską godność, utracili suwerenność. Zapowiedź Boga, Juda dostąpi zbawienia, oznacza, że Juda odzyska królowanie, że wróci na należne mu miejsce, że znów będzie sobą. Zatem i ja mogę znów być sobą, mogę odzyskać moje królowanie. Mogę odzyskać swoją pozycję, nawet znajdując się w totalnie patowej sytuacji, oddając y, samostanowienie na rzecz jakiejś nieprawości, jakiejś niewoli, jakiegoś nałogu. Pan przywróci mi wolność, dostąpię zbawienia, znów będę królem, to znaczy będę świadkiem prawdy.
Co jeszcze zapowiada Pan? Jerozolima będzie mieszkała bezpiecznie. To zaś jest imię, którym ją będą nazywać Pan naszą sprawiedliwością. O co chodzi? Wróci pokój, bezpieczeństwo, sprawiedliwość. Mój własny pokój, moje poczucie bezpieczeństwa będzie moim świadomym wyborem, czyli będzie moim y, świadomym wyborem Pana Boga. Ja znów wybiorę Jego jako króla mojego życia i dlatego sam stanę się królem, bo ja jestem królem tylko wtedy, kiedy Bóg jest moim królem. Kiedy Bóg przestaje być moim królem, ja staję się niewolnikiem. To jest taka jedyna opcja, że jeżeli ja uczynię Pana Boga swoim królem, to On zrobi ze mnie króla. Jeżeli ja uczynię królem w moim życiu pieniądz, władzę, seks, cokolwiek innego, to to uczyni ze mnie niewolnika. A Bóg ze mnie nigdy niewolnika nie uczyni, bo stworzył mnie wolnym, nie niewolnym. To jest piękno relacji z Panem Bogiem, że On podnosi mnie w relacji. On tak bardzo jest nastawiony na moje dobro, że, że daje mi wszystko. Ja tylko w relacji z Nim staję się coraz bardziej podobny do Niego, staję się jak On. Dlatego kiedy czynię Go królem, sam staję się królem. Dlatego kiedy On jest moim Bogiem, On sam czyni ze mnie Boga. Nie swojego, ale czyni ze mnie osobę podobną Jemu. Taką jak On. Wszystko inne, co uczynię Bogiem w moim życiu, zrobi ze mnie niewolnika. Tylko Pan Bóg czyni mnie wolnym. Będę więc przekonany, że poczucie bezpieczeństwa, pokój, moja wolność jest darem Pana Boga. Jest konsekwencją mojego bycia przy Nim, bo On jest pokojem, bo On jest bezpieczeństwem, bo On jest wolnością. Świecą, którą zapala nam Pan w pierwszą niedzielę Adwentu, jest świeca nadziei. Nadziei, że nadchodzą dni, kiedy Pan wypełni pomyślnie wszystkie swe obietnice. Jesteśmy w momencie, w tym pierwszym czytaniu, kiedy Jerozolima jest oblegana, kiedy pod jej murami stoją wojska, które zaraz do niej wejdą, zaraz z Izraelitów uczynią swoich niewolników. I w tym momencie Pan zapala Izraelitom światło nadziei.
Nadejdą dni, nadchodzą dni, kiedy Pan wypełni pomyślnie wszystkie swe obietnice, w których staniemy się mistrzami świata w człowieczeństwie, w których będziemy żyli w pokoju i bezpieczeństwie. Kiedy to nastąpi? Nie wiemy. Izraelici też nie wiedzieli, kiedy te dni się wypełnią. Jesteśmy więc przy nadziei. Inaczej mówiąc, jesteśmy w Adwencie i czekamy. Czekamy, mając nadzieję, a to jest bardzo dużo, bo nadzieja jest boską cnotą. Zacznijmy więc w Tak na Serio adwent pod hasłem przy nadziei. I usłyszmy wielkiego proroka naszych czasów, papieża Benedykta szesnastego, który pisał: została nam dana nadzieja, nadzieja niezawodna, mocą której możemy stawić czoło naszej teraźniejszości. Teraźniejszość, nawet uciążliwą, można przeżywać i akceptować, jeśli ma jakiś cel, jeśli tego celu możemy być pewni, jeśli jest to cel tak wielki, że usprawiedliwia trud, trud drogi. Uczyńmy w tę pierwszą niedzielę Adwentu pierwszy krok. Zobaczmy tę zapaloną na adwentowym wieńcu pierwszą świecę i zobaczmy ją jako świecę nadziei. Prośmy dziś Pana i w tym pierwszym tygodniu Adwentu o nadzieję. O mocną, niewzruszoną nadzieję, że nadchodzą dni, kiedy Pan pomyślnie wypełni wszystkie swe obietnice. Błogosławionego Adwentu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.